Zapraszam wszystkich do Kolbuszowej na cykl ciekawych imprez kulturalnych od pierwszego do szóstego maja. Będzie dużo sportów motorowych, będą ciekawe zespoły. Miłośników ciężkiego rocka zapraszamy na dwieście trzydzieści volt i na Złe Psy, a folku na rewelacyjne ukraińskie kapele oraz W W. Będzie naprawdę ciekawie, wstęp na wszystkie imprezy jest bezpłatny, dużo dobrej zabawy, dużo dobrych y, nagród, dużo, y, zapraszamy wszystkich do Kolbuszowej. Myślę, że spędzicie tu Państwo ciekawie czas. Będzie naprawdę, jak zwykle, wydaje mi się, ciekawie, przyjemnie. Y, Kolbuszowianie są bardzo gościnni, także będzie Wam się tutaj miło y, razem z nami bawiło. Zapraszamy.